Dzisiaj idę pierwszy dzień do szkoły, ale jak ja wyglądam? Nie mam plecaka, brudne stare ciuchy. Cały mój dobytek mieści się w tym kartonie. Chyba nikt mnie tam nie polubi. O rany, Beti, dlaczego płaczesz? Och, dzień dobry, piękna Anito. To przez to, że idę do szkoły. Ale to powinnaś się cieszyć. Znajdziesz tam nowe przyjaciółki. Ale poczekaj, poczekaj. Gdzie ty masz plecak? Nie mam. No i ubrania. Przecież nie możesz tak wyglądać. Poczekaj chwilę. Zaraz to załatwię. Och, nawet piękna Anita zauważyła, jaka jestem brzydka. Chyba nigdy nie pójdę do szkoły. No może nie jest to nic specjalnego, ale tylko to udało mi się na szybko znaleźć. Beti, Beti, proszę bardzo, oto plecak dla ciebie. Piękny, szary z kotkiem, no i stroje. Przymierz sobie ta czarna sukienka, czy też może ta taka szara. Co wolisz? O rany, jakie to wszystko jest piękne! O wow, ale chyba bardziej podoba mi się ta czarna sukienka. O, i ten plecak jest po prostu idealny. Ściągnę jeszcze tylko tę opaskę. No i jestem gotowa, aby iść do szkoły. O, oby tylko tam było fajnie. Oj, gwarantuję ci, kochanie. Obiecałam, że się tobą zajmę, to teraz zaprowadzę cię do najlepszej szkoły. No i jesteśmy na miejscu. Gwarantuję ci, że klasa jest wspaniała, szkoła idealna, no i wszyscy są tutaj bardzo, bardzo mili. O, czy ja dobrze widzę? Nowa uczennica. Przypomnij mi, kochanie, jak masz na imię? Mam na imię Beti, proszę pani. Wspaniale, ja tutaj jestem woźną. No, powiedzmy, że no, rządzę w tej szkole. Kochaniutka, kochaniutka, szykuj się. Mamusia musi cię zostawić. Zaraz już jest pierwszy dzwonek. O, jak słodko nazwała mnie twoją mamą. No i może niech teraz tak zostanie. Teraz, Beti, zostawiam cię i przyjdę po ciebie, jak skończą się lekcje. Pójdziemy świętować. Tylko ciekawe, co mamy świętować. O, coś czuję, że ten dzień będzie okropny. Och, wszyscy tutaj są tacy ładni. Och, świetnie wyglądają, a ja? O nie, zaraz się zacznie lekcja. Patty, patrz, to ta nowa. Tam siedzi na ławce. O rany, znowu jakiś kocmołuch. A wiesz co? Ja to mam wrażenie, jakbym gdzieś ją widziała. Ale chyba niemożliwe, co nie? No co ty? Takiego brzydala na pewno nigdzie nie widziałaś. Patty, no co ty? Gośka, a ty umiesz na ten sprawdzian dzisiaj? No, no raczej, że tak. Kaśka, ty co, nie? No tak słabo, ale mam nadzieję, że mi się poszczęści. Wiesz co? Ta nowa dziewczyna chyba nie wie, że jest sprawdzian. Chodź jej to powiemy. Cześć, jestem Gośka. Siemka, jestem Kaśka, a ty?
Ja jestem Beti, ale czego wy ode mnie chcecie? Nie, nie dokuczajcie mi. Ej, nie będziemy ci dokuczać. Chcemy ci powiedzieć, że niestety dzisiaj jest sprawdzian. Będzie sprawdzenie wiedzy z klasy poprzedniej. A, a, a tobie jak pójdzie, jak myślisz? No, a jak sądzicie? Ja wcześniej nie chodziłam do szkoły, bo mnie nie było sta-, sta-, stać mnie nie było. O rany. W razie czego możesz porozmawiać z nauczycielem. Wszyscy do ławek, cisza, cisza, zaczynamy lekcję. Tak jak mówiłem, wyciągamy karteczki i piszemy sprawdzian. A ty, moja droga, to kim ty jesteś? Czy ty pomyliłaś salę? Nie, proszę pana, jestem nową uczennicą, mam na imię Beti. I, i, i ja nie wiedziałam, że dzisiaj jest jakiś sprawdzian. O, w takim razie ty nie musisz go pisać. Niesprawiedliwe, niesprawiedliwe, ja też nie chcę go pisać. Co to za sprawiedliwość? I, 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 i jak to? Dlaczego? Ojej, to może jednak ja spróbuję go napisać. Ale jesteś pewna? N- nie musisz, moja droga, wcześniej nie chodziłaś do szkoły. Spróbuję, spróbuję. Ach, okropna Patrycja musiała się wtrącić. Jaka ona jest wredna. Czas mija, czas mija, szybciej piszcie ten sprawdzian i mi szybciutko go oddajcie. A teraz dzięki wielkie za lekcję, kończymy. Sprawdzian będzie już sprawdzony na następnej przerwie, tak więc poznacie już niedługo oceny. Chyba się udało, sprawdzian poszedł mi idealnie. Słuchaj, ściągałam. Miałam zrobione takie ściągi, że chyba dostanę piątkę. Ej, ja też. Dobra, to co, świętujemy? Chodź, weźmiemy sobie jakieś pyszne kanapki. Kanapki oczywiście z czymś zdrowym. No pewnie. Mm, wypasione. Kosztowały majątek. Ej, ej, a co to ma być? Ty, Beti, chyba pomyliłaś miejsca. Ten stolik jest dla najlepszych dziewczyn. Uciekaj stąd. Oj, przepraszam, ja, ja nie miałam pojęcia. Chciałam tylko sobie zjeść śniadanie. A co ty tam masz? Co to jest? Kanapka z serkiem? A gdzie ogórek? Gdzie sałata? Gdzie tuńczyk i szyneczka? O rany, biedna dziewczyna. Nawet ma słabe jedzenie. A teraz uciekaj stąd. Dobrze, dobrze, już idę. Stanę sobie tutaj obok. No raczej. To miejsce dla najlepszych dziewczyn. Beti, w ogóle się nie przejmuj. Chodź, chodź tutaj. Usiądź sobie po drugiej stronie. O, tutaj jak widzisz jest mnóstwo miejsca dla każdego. No nie wierzę. Kasiula Brzydula już przygarnęła Beti. Och, widać, są do siebie mega podobne. Brzydkie kujonki. Czas wydrukować oceny moich drogich uczniów. O, co my tutaj... O, ocena A dla Patrycji? Och, aż dziwne, no niemożliwe. E, e, ocena B dla Kaśki.
E, I dla Gośki. O, też nie jest źle, ale o nie, teraz ta gorsza ocena. To jest Beti. Widać, że bidulka nie chodziła wcześniej do szkoły. Ta ocena jest straszna. Nie no, nie wierzę. Słuchaj, teraz te kanapki smakują jeszcze lepiej. Patty, dostałyśmy najlepsze oceny, ale cicho, nikomu nie mów. W końcu ściągałyśmy, ale nam się udało. No, od dzisiaj jesteśmy najlepsze w klasie. Ty, a zobacz tam, ta jak płacze. Ty, Beti, Beti Spaghetti, co ty tak ryczysz? A, bo dostałam złą ocenę. Oj, widzę, że nawet nie masz apetytu. Nawet tej brzydkiej kanapki swojej nie zjadłaś. No, no, o, ale beznadziejnie. Ja, ja wcześniej nie chodziłam do szkoły. Ale ty się dobrze uczysz. Może byś mi pomogła? Co? Nigdy w życiu. Tobie pomagać. Pff, strata czasu. Kombinuj, dziewczyno, kombinuj. Och, o rany. Weź się trochę uczesz, ogarnij i zacznij się uczyć, to dostaniesz lepsze oceny. No nie, dlaczego ona jest taka niemiła? Ej, kochana, kochana, my z tobą jesteśmy, niczym się nie przejmuj. No właśnie, Gośka i Kaśka ci pomogą. Poza tym my znamy Patrycję, jest wredna. A zobacz, my też dostałyśmy dobre oceny i pomożemy ci. Będziemy cię uczyć. Poradzisz sobie ze wszystkim. Na początek, proszę, to książka dla ciebie. Rany, dziękuję, dziewczyny. Wiecie, ja jeszcze nie mam żadnych podręczników. No, nie będę was oszukiwać, nie stać mnie na nie. Nie mam rodziny. Opiekuje się mną piękna Anita. Co? Piękna Anita? To moja idolka. Tak, zgadza się. Kaśka ją po prostu kocha i chce być taka jak ona. No nie dziwię się. Ona jest naprawdę przepiękna. Och, tak ci zazdroszczę. Piękna Anita. No dobra, dobra, ale, ale teraz skupmy się na twojej nauce. Może dzisiaj się razem pouczymy. Wpadniemy do ciebie. Gdzie mieszkasz? No u Anity. Patty, co robimy dzisiaj po lekcjach? Nie wiem, może pójdziemy do parku albo się gdzieś przejdziemy. Tylko wiesz co? Cały czas tak się zastanawiam, skąd ja znam tę Beti. Beti Spaghetti. Och, jakbym gdzieś już widziała tę twarz. No niemożliwe, weź przestań. No i jak? Jak pierwszy dzień w szkole? Beti, proszę, opowiedz mi. Niestety, dostałam złą ocenę. To przez to, że wcześniej nie byłam w szkole i nic nie umiałam, zobacz. Najgorsza ocena w klasie. Przepraszam.
Oj, za nic mnie nie przepraszaj. Teraz masz chwilę wolnego, po szkole możesz odpocząć, a później pomyślimy o jakichś korepetycjach. No wiesz, żebyś lepiej się uczyła. Jaka ta Anita jest piękna i dobra. Ale o nie, ja tutaj na wysypisku przecież nie mogę pobrudzić swojej sukienki. Lepiej będzie, jak się przebiorę, a, a sukienkę zostawię tylko do szkoły. Sprawdzian odłożę tutaj. O, najlepiej go zwinę tak, żeby nikt nie widział tej oceny. No i zacznę czytać, zacznę się uczyć. To książka od mojej nowej przyjaciółki Kasi. Mogłabym spędzać całe dnie w salonie piękności u Anity. Uwielbiam to miejsce. Wiesz co, dzisiaj sobie kupię tę paletkę z kolorowymi cieniami. Świetny wybór, Patty, a ja, wiesz co, chyba sobie kupię... O, o, ten róż, o, jest świetny, wygląda idealnie. Chodź, przejdziemy się jeszcze do parku, skoro zakupy udane. Sprawdzian dobrze napisany, to możemy iść. Ale poczekaj, poczekaj, chodź tu bliżej. O rany, spójrz tam. Wiedziałam, wiedziałam. Ale co wiedziałaś, Patty, o co ci chodzi? Że ja znam Betty Spaghetti, no tę przydulę. O, przecież to jest ta bezdomna dziewczyna, co mieszka z tyłu za sklepem Anity. Już nieraz mnie zaczepiała, chciała drobne pieniądze. No to jest ona, zobacz. Rany, faktycznie, ale jakim cudem ona jest u nas w szkole? Ej, Betty Spaghetti! O rany, rozpoznały mnie. Cześć dziewczyny, cześć, co wy tu robicie? No idziemy na spacer, a to taka niespodzianka. <laughs> To ty jesteś ta bezdomna przy śmietniku? <laughs> Dlaczego ty chodzisz do nas do klasy? <laughs> Jakim cudem? Piękna Anita mi pomaga, zajmuje się mną. Powiedziała, że mi pomoże. O wow, no, no to nieźle, ale wiesz co? Nawet piękna Anita ci nie pomoże. <laughs> Betty Spaghetti. Wyglądasz jak takie zjedzone już spaghetti. A dobrze jej powiedziałaś. Nie no, chodź, Patty, nie będziemy tutaj marnować czasu. To jest brudno i śmierdzi. No to teraz mam przekichane. One powiedzą wszystkim w szkole. <laughs> Beznadzieja. Lepiej muszę bardziej spojrzeć na tę kartkę i sobie przypomnieć, jaka jestem beznadziejna. Kaśka, ty jesteś pewna, że tutaj mieszka Betty? Tak, widziałam ją, ale proszę, chodź pójdźmy jej pomóc. O rany, kochana, dlaczego ty płaczesz? Rany, dla, dlaczego jesteś taka smutna? No teraz wy przyszłyście mnie wyzywać i mnie upokorzyć? No to dalej, dalej, proszę bardzo, mówcie tak. Nie, my przyniosłyśmy ci więcej książek. Chcemy się razem z tobą pouczyć. A kto ci dokuczał?
Patrycja, Patrycja mnie zobaczyła. O nie, wiedziałam, ale kompletnie się ją nie przejmuj. No właśnie, ona jest okropna. Może kiedyś się zmieni, ale teraz to trzymaj się od niej z daleka. Ach, dziewczyny, dzięki wielkie. Dzięki wam ten pierwszy dzień w szkole minął mi jakoś lepiej. I jestem przekonana, że jutro drugi dzień w szkole będzie jeszcze lepszy. No, szczególnie, że zaraz zaczniemy się uczyć. Więc dalej, bierz się do roboty.